Hej kochani, od razu szybciutko jeszcze wgląd. Pamiętajcie, jest to film edukacyjny, jak korygować gniazdo w późną jesienią w razie izolatora lub złego ułożenia, nawet jeżeli macie matkę czerwiącą luźno. Też Wam może się kłąb źle uwiązać, jeżeli macie wyjęte ramki z ula. Kochani, tu przyczyną było po prostu kawałeczek dzikiej zabudowy, której sobie musiały na koniec października puścić. Tu sobie zrobiły od powałki dziką zabudowę. Ułożenie gniazda było właśnie takie. Yy, tą rameczkę przestawiłam stąd, czyli kłąb w tym momencie pięknie obsiada mi yy, izolator. Część tych pszczół były zrzucone na dół, po prostu spadły razem z tą dziką zabudową. Widzicie, pięknie wchodzą już na rameczki do góry, więc ja w tym momencie muszę naprawdę zamknąć ul, bo to robimy bardzo szybko. Pamiętajcie, to jest film edukacyjny, więc tutaj proszę nie, nie piszmy jakichś dziwnych uwag, bo ja i tak je zignoruję w tym momencie. To jest przymus. To, co musimy robić u pszczół, pamiętajcie, że ratujemy swoje rodziny i to jest część druga do filmu, którego Wam wcześniej pewnie udostępnię. E, dziką zabudowę nie wszystkie pszczoły udało mi się zrzucić, więc ja po prostu mam pajączek otwarty, zostawię je tutaj. W tym momencie zakrywam już, żeby mi bardziej nie przeszkadzało. W tym będzie taki szum z ula, kochani. To jest naturalny szum, który będzie z ula. One w tym momencie będą chciały sobie wyrównać temperaturę. Zamykamy. To, co Wam mówiłam, półkorpus ściągnięty był na dół, bo to pszczoła, która mi spadła na dennicę, musi mieć krótką drogę do wyjścia na ramki, żeby to zrobiła jak najszybciej. Około dziesięć minut będzie szum z ula y, dla wyrównania temperatury. W tym momencie wszystko jest co tylko możliwe pozamykane, żeby pszczołom było jak najcieplej w środku i jak najszybciej im pomóż. Miłego, dasz miód.